Cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. Jak pewnie wiecie, cenię sobie ogromnie bardzo dobrą jakość dźwięku, więc nie mogło się obyć bez tego, abym zakupił kolejny produkt z mojej chyba ulubionej firmy muzycznej Bang & Olufsen. Jak pewnie wiecie już z tytułu tego materiału, mowa jest oczywiście o beoplay A1. Czy ten głośnik jest warty około 1000 zł? Czy jest dobrze wykonany? Czy przede wszystkim dobrze gra? Sprawdzimy to w tym oto materiale. Zapraszam na dalszą część. Jak już duńska firma zdążyła nas przyzwyczaić, produkty od niej przychodzą do nas w bardzo fajnych opakowaniach z grubej tektury, pięknie wykonanych. Zaraz po zdjęciu deszka ukazuje nam się w pełnej okazałości cały nasz głośnik. Ja wybrałem sobie kolor srebrny z prostego powodu. Widziałem w internecie na grubo, zanim go kupiłem, różne zdjęcia, na których były pokazywane beoplay A1 w różnych kolorach po dość długim czasie użytkowania. I na przykład kolor czarny bardzo łatwo łapie odpryski na anodzie, na tej maskownicy głośników. Bo jak się zagłębimy w specyfikację tego głośnika, to on posiada jeden głośnik duży, średnio niskotonowy oraz jeden głośnik wysokotonowy. Ok, co dalej? Odkładamy na razie na bok nasz głośnik, fajny rzemyczek, można go powiesić. Wytłoczka. Czy coś znajdziemy pod wytłoczką? Klasyka, jak to u Bangla, wszystko pięknie opakowane. Papierologia oraz instrukcja szybkiego uruchomienia, kabel USB-C do ładowania. I to by było na tyle. Trochę mało, no ale cóż. Najważniejszy jest głośnik. To odstawmy na bok. Zaczynając od w sumie nie wiadomo której krawędzi, bo głośnik jest okrągły. Głośnik do włączania, przycisk ciszej, przycisk głośniej, nasz rzemyczek. Przycisk specjalny, który możemy sobie przypisać tak naprawdę w aplikacji, co on może działać, czy on na przykład nam stopuje bądź wznawia muzykę, czy jeszcze jakieś inne funkcje. Przycisk Bluetooth, przycisk mikrofonu, dioda. Mamy złącze jack do podłączenia przewodowo tego głośnika do na przykład naszego telefonu albo innego źródła dźwięku. No i złącze USB-C. Całe szczęście. Połączyć się z naszym głośnikiem musimy użyć aplikacji Bang & Olufsen, którą dobrze znamy już chociażby z naszych słuchawek, które jak widzicie teraz mam tutaj sparowane. Wybieramy nasz głośnik po wcześniejszym sparowaniu i można nim i funkcje, jakie można nim sterować w... Aha, wpierw głośnik trzeba by włączyć. <laughs> On tak fajnie zapikał, to znaczy, że jest włączony. Tutaj możemy spojrzeć, czy nasz telefon już połączył z głośnikiem, jest w trakcie parowania, więc myślę, że śmiało możemy łączyć się w aplikacji z naszym głośnikiem. O, super, połączył się. No i poza samym stanem, gdzie pokazuje nam poziom baterii, na przykład głośniku, możemy sobie sterować głośnością, przewijać utwory. To jeszcze mamy tę funkcję equalizera, gdzie możemy sobie wybrać, jak głośnik ma nam grać. Dodatkowo tutaj właśnie sparowujemy ten guzik, o którym mówiłem wcześniej, jaką funkcję ma pełnić. No i możemy te głośniki połączyć w stereo, no wtedy to już jest po prostu niesamowicie. Tak więc po tym małym unboxingu i pierwszych wrażeniach czas przejść do faktycznych testów. Weźmiemy tutaj kilka gatunków różnych muzycznych, tak żeby przetestować ten głośnik przy różnych gatunkach, bo wiadomo, jedne gatunki muzyczne bardziej są skłonione na bas, inne na na przykład wokal. Tak więc zapraszam Was do odsłuchu.
Treading on a thin line, hitting rock bottom. I need the strength to pull me up from the rubble, from the rubble, from the rubble, from the rubble, from the rubble.
Girl like Chief Keef, let's bang bang. Blow my top, Kurt Cobain. Finish her, I'm Liu Kang. That throw that ass like a boomerang, boomerang, boomerang. She throw that ass like a boomerang, boomerang, boomerang. She coming back like a boomerang. It's nothing, it's nothing, it's really nothing. It's nothing, it's nothing, it's really nothing. That broke bitch, I got a stunting. Goddamn, goddamn. Hey, hey, hey. Me and K-Flum doing stupid dumb. Groupie hoes by the group of them. They love us. White boys, let us bang on them like a set of.
I got a heart, but it don't beat. I got a song that I can't sing. I gotta wait for you alone. I got a love that I can't chase. The kind of mystery won't fade. I gotta wait for you alone. And I'm wasting away. You've taken everything I want till there's nothing left of me, and there's nowhere left to breathe. You're changing everything that I need, 'cause there's nowhere left to hide, where there's nothing to believe.
No, jak sami mogliście doświadczyć wrażeń dźwiękowych tego głośnika, robi robotę, mały, a potężny, z ogromnym potencjałem według mnie. No cóż, takie są dobre sprzęty. Wielka moc w małym pudełku zamknięta, reprodukująca niesamowicie dobrej jakości dźwięk. Jestem mega zadowolony z tego produktu, w sumie jak z każdego od Bangla. I mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała oraz że usłyszeliście próbkę dźwięku, jaką jestem w stanie nagrać tylko i wyłącznie niestety mikrofonem, powiedzmy to dość mocno średniej jakości, bo jest to Rode videomic Go, więc raczej tani i podstawowy mikrofon na początek, jeżeli chodzi o nagrywanie materiału wideo. No cóż, jeśli chodzi o takie parametry typowe dla głośników Bluetooth, z racji wielkości ten głośnik nie ma ogromnej baterii i przy graniu takim na ponad 70% swojej mocy wytrzyma bateria na mniej więcej 2-3 godziny grania. Producent się zarzeka 20 godzin grania nawet na baterii. To nie wiem, chyba jak ktoś tam sobie słucha cichuteńko przy około 10% Poziomu mocy całego głośnika, ale to nie na tym polega. Ten głośnik dopiero pokazuje pazur, gdy da mu się trochę więcej mocy, tak powyżej 50%. Wtedy słychać, jak fajnie reprodukuje na przykład basy. Ten głośnik schodzi niesamowicie nisko. Jeżeli chodzi o takie aspekty odsłuchowe jak basy, reprodukcja średnich, wysokich tonów, to według mnie każdy z tych pasm jest reprodukowany na bardzo dobrym poziomie. Tutaj w głośnikach Bluetooth ciężko znaleźć chyba będzie coś lepszego, a tym bardziej do 1000 zł. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie, napiszcie to w komentarzu. W tym materiale to by było na tyle. Nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli Ci się materiał podobał, łapki w dół, jeśli nie. Zasubskrybować kanału. No i cóż, ja się już z Wami żegnam, mówił Chemik i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya!